Siema, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o Dartmoor Gamer dwadzieścia sześć i Kellys Whip trzydzieści. Oba rowery są w cenie około trzech tysięcy złotych. To jest półka cenowa, o którą często mnie pytacie, jaki rower do trzech tysięcy. To dziś właśnie robimy takie starcie dwóch dirtówek do około trzech tysięcy, więc zapraszam do oglądania i zachęcam do podzielenia się swoją opinią w komentarzu na temat tych rowerków. Zaczynając od Dartmoora Gamera dwadzieścia sześć, kosztuje on, tak jak mówiłem, około trzech tysięcy złotych. Znaczy jego regularna cena to cztery tysiące, ale on nie schodzi z promocji na trzy tysiące. A więc posiada on spoko amorek, bo Manitou Circus Sport, fajny amor. Jak w tej cenie w nowym rowerze jest on twardy, na pewno się nada na pierwsze hopki, a nawet i na większe, bo znam gościa, co normalnie latał na tym amorze i ani mu nie pękł, ani nie narzekał, więc, więc uważam, że jest to spoko amor. Oczywiście nie jest on powietrzny, ale uważam, że jest on jeden z lepszych amorów, jeśli chodzi o sprężynowo-olejne. Dostajemy w nim korby, w sumie nie wiem jakie, to są jakieś no-name'y. Ani to nie są Czuka, ani to jakaś inna firma, po prostu jest napisane Dartmoor i tyle, chyba że coś źle zauważyłem i na stronie coś źle napisane. Zębatka to Dartmoor Peacock, czyli jedyny słuszny wybór w tej cenie, rewelacji nie ma, ale pamiętajmy, że jest to nowy rower w cenie trzech tysięcy, więc nie ma co też oczekiwać, że wszystkie części w tym rowerze będą nie wiadomo jakie. Dostajemy fajny hamulec hydrauliczny SRAM Level, na spokojnie powinien nam wystarczyć. Kiedyś już mówiłem, że jest to mój ulubiony <laughs> chyba hebel, bo jest on tani i bardzo fajny, tylko czasami e, się potrafi pierdolić, ale to zależy od modelu, jaki kupimy. Dostajemy fajne, fajne tylnie koło Dartmoor Shark na pieście Dartmoor Reel, jest to naprawdę fajne koło w tej cenie. Czasami driver się pierdoli w tym reelu, ale no uważam, że jest to naprawdę fajna piasta i pamiętajmy, że mówimy o rowerze za, no okej, on kosztuje cztery tysiące, ale teraz no nie schodzi cały czas promocji za trzy tysiące od jakiegoś roku, czy nawet półtorej, więc bardziej rozmawiajmy, że to jest rower za trzy tysiące i tylnie koło jak w tej cenie to jest naprawdę kosmos jak za nowy rower. Kokpit to Dartmoor Viper i kierownica Dartmoor Tornado, czyli po prostu klasyk, no nie jest to lekki kokpit, nie jest to kierownica bardzo wytrzymała, ale no na pewno się nada. Siodełko Slim Combo, czyli klasyczek i w sumie więcej o tym rowerze nie ma co mówić, jest to spoko sprzęt. E, rower waży trzynaście kilo i dziewięćset gram, więc no nie jest to najlżejszy rower, ale na pewno nam posłuży i nie rozpadnie się na pump tracku czy na jakichś małych hopkach. Teraz pogadamy o Kellys Whipie trzydzieści, kosztuje on również cztery K bez promocji, w promocji trzy dwieście. E, chociaż też gdzieś widziałem na jakiejś stronie za dwa siedemset, ale to już dobrze by było po prostu <laughs> sprawdzić stronę, czy ta strona nie wysyła jakichś rowerów e, powystawowych, które są zarysowane, albo zajechane, albo stały w zimnie i po prostu zardzewiały gdzieś. E, tak jak mówię, na takim zaufanym sklepie z promocji trzy dwieście nie schodzi już bardzo długo.
Ale no jest naprawdę z nim źle, jeśli chodzi w tej cenie. Nie rozmawiamy, że on stoi regularnie cztery koła, tylko że na tej promocji za trzy dwieście. No tam jest o wiele gorszy osprzęt i dużo o tym rowerze nie ma co mówić. Zaczynając, no stajemy amortyzator R S Suntour X T R trzydzieści dwa. Miałem ten amortyzator, jest on totalnie bezsensowny do dirtu. Po prostu się nie nadaje. Ja jak go używałem, ustawiłem go na maksa na twardo, żeby się w ogóle nie uginał i wtedy... I wtedy było ok, tylko jest on ciężki, jak się go nawet ustawi na w miarę twardo, to i tak jest za miękko, chyba że się waży sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć kilo, no to, no to się nada, ale, ale jest on, jest on po prostu bez sensu, szybko odbija, nie da się ustawić regulacji odbicia, jest po prostu bardzo ciężkim amortyzatorem. Jest on, no moim zdaniem, bezsensownym wyborem do dirtu. Jeżeli byśmy rozmawiali o jakimś zastępczym amortyzatorze, żeby się go znalazło na O L X-ie za sto pięćdziesiąt złotych, to tak, ale nie mówmy o amortyzatorze do dirtu w rowerze za trzy koła o X T R trzydzieści dwa, bo jest to po prostu bezsensowny amortyzator i już tak naprawdę na samym tym amortyzatorze zakończyłbym e, analizę tego roweru, bo, bo już na starcie tak naprawdę po pół roku jazdy, jak zdobędziemy jakieś umiejętności, to musimy ten amortyzator wymienić, bo albo się zepsuje, albo on no, będzie nam bardzo blokował ten progres, a jak już coś umiemy i chcemy kupić ten rower, to naprawdę ten amortyzator będzie nam bardzo mocno utrudniał pójście dalej, bo na jakichś już sensownych hopach, większych, jakichś dirtowych z dobrym kątem, będzie on po prostu bardzo ciężki. Eee, I, I bym po prostu już skończył analizę, bo, bo ten rower moim zdaniem jedyny, kiedy bym kupił, to jakbym miał budżet tysiąc pięćset do tysiąca ośmiuset złotych i znalazł go właśnie w tej cenie na, na O L X-ie e, niezajechanym. Jakiś dobry stan tysiąc pięćset do tysiąca ośmiuset na O L X-ie i bym go brał, bo naprawdę za trzy tysiące o wiele lepszy moim zdaniem jest Gamer i nie analizowaliśmy tego w tym filmie, ale równie dobrze bym wybrał Metropolisa trzy zamiast tego Kellysa, jakbym nie chciał Dartmoora, ale o tym też zrobimy analizę. Także moją opinię znacie, wybrałbym Gamera bez chwili zawahań. Napiszcie w komentarzu, co wy byście wybrali. Dajcie znać, jaki, jaki chcecie następny filmik, może jakiś poradnik do sztuczek, e, albo po prostu może coś z kamerki, z kasku, żeby nagrać jakąś jazdę czy coś, dajcie znać. E, czy może znowu chcecie porównanie rowerów, także piszcie śmiało w komentarzu. Na dzisiaj to tyle. Siema!